Witam Was serdecznie w kolejnym moim filmiku, w którym chciałem omówić obudowę od wzmacniacza antenowego, jak to wygląda. Tutaj na ślinę nakleiłem przed chwilą kawałek gazety, bo była tu nazwa firmy. Nie chciałem tego pokazywać, bo firma nie jest najważniejsza, może sobie nie życzy tego, żebym ukazywać ją w moich filmikach. Tutaj właśnie tak to się mniej więcej rozkłada. Tutaj są dwa takie specjalne haczyki, które tutaj jakby zaciskają się o ten plastik. Można powiedzieć, że tutaj zaciskamy to i po prostu to nie jest ani na baterię, ani na nic, tylko tak to mniej więcej wygląda. Warto coś takiego mieć. Wiemy, że ten kabel często się po prostu kopie, jeżeli gdzieś tam leży pod balkonem czy gdzie, w zależności, że tutaj widzimy, jest jedno wejście i wyjścia są dwa, typowy rozgałęźnik albo wzmacniacz antenowy, w zależności od potrzeby możemy to zastosować. Tutaj też możemy, tutaj akurat mamy symbole takie, które wskazują na to, jeśli jest to rozgałęźnik. Mamy symbole R, czyli radio, i TV, że telewizja. Tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli będziecie mieli coś takiego gdzieś tam w garażu albo coś, to warto to zastosować. Te kable tam chociaż do pewnego momentu są w osłonie takiej, że jak kopniemy tu w kabel, który tu wychodzi, to on po prostu nie staje się luźny i po prostu oglądanie naszej telewizji, jakość obrazu nam się szybko nie popsuje. Niby kawałek plastiku, a można powiedzieć, że dobrze spełnia swoje zadanie i warto go zastosować. Nie żałujcie tych paru złotych. Akurat ja często przychodziłem koło takiej puszki, kopałem w nią i można powiedzieć, że wcześniej, kiedy miałem sam rozgałęźnik, jakość obrazu mi się pogarszał, bo kopałem cały czas w te kable, one tutaj wychodziły i stawały się luźne, musiałem to poprawiać. Nie miałem jeszcze tej zaciskarki, musiałem dzwonić, żeby do mnie przychodzili tam ze spółdzielni i właśnie tak to wyglądało, a właśnie takie małe pudełeczko, można powiedzieć, że rozwiązało mój problem. To tyle, pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do oglądania moich innych filmików.